Ameryka Łacińska. Brazylijska samba? Nie. Argentyńskie tango? Nie. I kubańska rumba? Również nie. Nie Meksyk i nie Wenezuela. Okazuje się, że na południe od Stanów Zjednoczonych są jeszcze inne, może mniej popularne, ale na pewno równie interesujące państwa. Zapraszam do najciekawszego kraju w całej Ameryce Łacińskiej. Złoża miedzi, czerwone wino i znacznie, znacznie więcej. Buenos dias, Chile. Najpoważniejsze zagadnienia, jakie poruszam przy okazji odwiedzania kolejnych państw, to te związane z ekonomią i gospodarką. Po to, by zaprezentować, na jakim poziomie rozwoju jest dane państwo, jak żyją jego obywatele, z czego żyją, jak szybko się bogacą i czym różni się organizacja ich państwa od naszego. Nigdy nie zajmuję się polityką czy wewnętrznymi sprawami danego państwa. W chilijskim przypadku jest pewien problem z oddzieleniem tych dwóch tematów. Reformy ekonomiczne w Chile wiążą się z bardzo burzliwą i kontrowersyjną historią. Były to na tyle mocne, głośne wydarzenia, że o Chile cały świat mówił i na Chile cały świat spoglądał. Mowa o przewrocie wojskowym i dyktaturze Augusto Pinocheta. A więc najpierw dla porządku krótkie tło historyczne, a następnie gospodarka Chile. Sytuacja polityczna w Ameryce Południowej rzadko kiedy była stabilna. Co ciekawe, Chile było pewnym wyjątkiem, ponieważ na tle reszty kontynentu było tutaj raczej spokojnie. Od lat trzydziestych do lat siedemdziesiątych kolejne władze wybierano drogą demokratyczną. I właśnie w taki sposób w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku prezydentem został Salvador Allende. Allende jako prezydent konsekwentnie zmieniał kierunek chilijskiej gospodarki na socjalistyczny. Nacjonalizował kolejne sfery gospodarki, pojawiła się kontrola cen, dodruk pieniądza, szerokie rozdawnictwo czy nawet zakaz zwalniania pracowników. Wraz z upływem czasu chilijska gospodarka była coraz bardziej niewydolna, a inflacja osiągała rekordowe poziomy. W kraju wrzało za sprawą kolejnych strajków, a także manifestacji zwolenników najróżniejszych opcji politycznych. Chile pogrążyło się w chaosie. jedenastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku doszło do wojskowego puczu, na czele którego stanął generał Augusto Pinochet. Wojsko zaatakowało pałac prezydencki, a Salvador Allende prawdopodobnie popełnił samobójstwo przy pomocy kałasznikowa, którego otrzymał w prezencie od Fidela Castro. I w tym momencie zaczyna się spór, co do którego tak w samym Chile, jak i na całym świecie nie ma zgody. Rządy Pinocheta były okrutne wobec opozycji, którą eliminowano siłą. Według szacunków zginęło ponad dwa tysiące osób, a około tysiąc uznaje się za zaginione bez wieści.
Pinochet był jednym z nielicznych dyktatorów na świecie, który dobrowolnie oddał władzę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zorganizowano plebiscyt. Na tak, czyli za Pinochetem, zagłosowało czterdzieści dwa procent Chilijczyków, a przeciwko niemu pięćdziesiąt pięć procent. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a więc po siedemnastu latach, generał oddał władzę. Tym samym skończyły się jego rządy. Ocena tego okresu bywa skrajnie różna. Po prawej stronie można usłyszeć, że zamach stanu był potrzebny, a rządy owszem brutalne, ale taka była cena tego, by kraj stanął na nogi i nie wpadł w sidła komunizmu. Po lewej stronie usłyszymy, że zamach stanu był niedopuszczalny, generał był katem i nic nie usprawiedliwia opresyjnego charakteru jego rządów. Ten spór do dzisiaj dzieli Chilijczyków. Skoro tło historyczne już za nami, przechodzimy do sedna, a więc sprawy gospodarcze i poziom życia dzisiejszego Chile. Wojskowi przejmują władzę w siedemdziesiątym trzecim roku i nie mają bladego pojęcia o gospodarce. Widzieli jedynie na własnym podwórku, że kolejne socjalistyczne pomysły do niczego dobrego nie doprowadziły. Postanowili zaufać młodym ekonomistom, którzy kształcili się w Stanach Zjednoczonych, a konkretniej na Chicagowskim Uniwersytecie pod wodzą Miltona Friedmana, jednego z najbardziej znanych propagatorów wolności gospodarczej. Skąd zaufanie wojskowych akurat do tej szkoły ekonomicznej? Proste wojskowe myślenie. Socjalizm nie działał, tutaj mamy młodych, wykształconych, którzy mówią, żeby spróbować czegoś odwrotnego. I tak w dużym uproszczeniu powstał chilijski kapitalizm. W dużym uproszczeniu, ponieważ chilijskie reformy wiążą się z często powielanym mitem, który wynosi je niemal do rangi legendarnych, gdzie niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki kraj stał się kapitalistyczny, a wszystkie problemy zwyczajnie zniknęły. Chilijskie reformy miały charakter stopniowy. Oczywiście konsekwentnie wdrażano kolejne kapitalistyczne rozwiązania, jednak, uwaga, bywało, że z pewnych decyzji się wycofywano. Bywało, że pewne decyzje korygowano. O kolejnych zmianach w gospodarce Chile można by opowiadać godzinami. Podkreślam to, ponieważ prawica lubi opisywać ten przypadek jako cudowne uzdrowienie gospodarki, a lewica jako straszną terapię szokową. W praktyce tutaj nic nie wydarzyło się z dnia na dzień. Ten materiał podsumowuje całościową zmianę, do jakiej doszło na przestrzeni kilkunastu lat rządów wojskowych i ocenia efekty chilijskiego kapitalizmu, który funkcjonuje tutaj do dzisiaj. Oczywiście z biegiem lat pojawiały się drobne zmiany, ten radykalny system kapitalistyczny nieco okrzepł. Rozbudowano na przykład opiekę socjalną, jednak w bardzo niewielkim wymiarze. Chile to wciąż jedno z najbardziej liberalnych ekonomicznie państw na świecie. Jego niewątpliwym atutem są bogate złoża miedzi, ta gospodarka od zawsze oparta była na surowcach. W pierwszej połowie dwudziestego wieku na saletrze, a w ostatnich dziesięcioleciach właśnie na miedzi. To tutaj tego surowca wydobywa się najwięcej na świecie.
Wolność gospodarczą na świecie ocenia Indeks Wolności Gospodarczej. Na samej górze mamy gospodarki najbardziej kapitalistyczne, jak Hongkong czy Singapur, a na samym dole gospodarki najbardziej socjalistyczne, jak Korea Północna, Kuba czy Wenezuela. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Chile zajmowało w jednym z takich rankingów przedostatnie miejsce, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku czwarte od końca. Co prawda realnie nie było na samym końcu, ponieważ w latach siedemdziesiątych ranking nie uwzględniał państw bloku wschodniego. Jednak nie zmienia to faktu, że wolności ekonomicznej było wtedy w Chile tyle co w Bangladeszu, Rwandzie czy Pakistanie.
Wojskowi pozwolili odbić do góry, to znaczy wprowadzać coraz więcej kapitalizmu, coraz więcej wolności gospodarczej. Dla porównania, w Polsce też mieliśmy transformację ustrojową, też od socjalizmu do kapitalizmu, jednak ta nasza przy tej chilijskiej wypada naprawdę blado. Dzisiaj Polska sklasyfikowana jest na czterdziestej piątej lokacie, a Chile na siódmej. To pokazuje skalę zmian, do jakich doszło w Chile. Nawet decyzje Żelaznej Damy w Wielkiej Brytanii czy Ronalda Reagana w Stanach Zjednoczonych nie były tak śmiałe, tak radykalne, tak odważne jak te podejmowane w Chile. Tyle teoria, tyle rankingi i statystyki. Jak wyglądało to w praktyce? Czas na kapitalizm, czyli czas na wycofywanie państwa z gospodarki tak bardzo, jak to możliwe. W tym konkretnym chilijskim przypadku, uwaga, prywatyzacja systemu emerytalnego, prywatyzacja służby zdrowia, prywatyzacja systemu oświaty. Oczywiście nie w stu procentach, państwowe nadal istnieje, jednak w bardzo małym wymiarze. Podatki są niskie, obywatele mają więcej pieniędzy w kieszeniach i sami decydują, w których firmach prywatnych tego typu wydają swoje pieniądze. Dalej, zmniejszanie roli związków zawodowych, ograniczenie liczby urzędników, likwidacja płacy minimalnej, obniżka ceł i otwarcie rynku na zagraniczny kapitał. Kolejna rzecz, zmiana w relacjach państwo-obywatel. To nie państwo jest od zapewniania wszystkiego obywatelowi. Obywatel powinien sam zapracować na to, co chciałby otrzymać.
Podsumowując, chilijską gospodarkę zreformowano na niezwykle kapitalistyczną, oczywiście patrząc na realia ówczesnego i dzisiejszego świata. W praktyce to, jak trzeba sobie tutaj radzić w życiu codziennym, najłatwiej porównać do życia w Stanach Zjednoczonych. Publiczne oznacza na ogół słabe i niedofinansowane, a więc jakości należy szukać w prywatnych firmach, prywatnych ubezpieczeniach czy prywatnych funduszach emerytalnych. I to właśnie w takim systemie ekonomicznym żyją Chilijczycy. Chile jest najbardziej rozwiniętym i najbardziej stabilnym ekonomicznie krajem Ameryki Południowej. Od momentu uporania się z kryzysem finansowym, czyli mniej więcej od połowy lat osiemdziesiątych, w Chile trwa właściwie nieustanny wzrost gospodarczy. Kraj, który kilkadziesiąt lat temu nie wyróżniał się niczym szczególnym na tle regionu, dzisiaj jest jego liderem. I jeżeli będziemy zerkać do kolejnych rankingów, już niekoniecznie typowo ekonomicznych, na przykład najmniejsza umieralność niemowląt, najniższa przestępczość, najniższa liczba zabójstw, najniższa korupcja, najmniejsza liczba chorób zakaźnych, średnia długość życia, to jak dany kraj radzi sobie z katastrofami naturalnymi, to Chile zawsze albo wygrywa na kontynencie, albo jest w ścisłej czołówce.
Oczywiście nie popadajmy w skrajności, nie za wszystkim stoją niskie podatki, ale patrząc całościowo, nie da się zaprzeczyć, że doszło do dużego skoku w poziomie i jakości życia. Obywatele tego kraju przez ostatnie czterdzieści lat wypracowali naprawdę dużą, pozytywną zmianę. I o ile możemy analizować poszczególne rozwiązania, szukać odpowiedzi na pytania, czy dany ruch można było wykonać lepiej, to ciężko zaprzeczyć ogólnemu, pozytywnemu bilansowi reform chilijskiej gospodarki. O tym, że Chile wyraźnie wyróżnia się w Ameryce Łacińskiej, najlepiej świadczy to, ile ludzi chce żyć w tym kraju. Liczba imigrantów w Chile nieustannie rośnie. W ostatnich latach dzieje się to w rekordowym tempie. Mowa przede wszystkim o przybyszach z Peru, Kolumbii, Boliwii i Haiti. Zagadnienie masowej imigracji do Chile jest oczywiście bardzo skomplikowane. Dla Chilijczyków jest to szczególnie problematyczne w północnej części kraju, gdzie tysiące osób po prostu przybywa tutaj na podobnej zasadzie jak imigranci z Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej do Europy. Temat jest bardzo szeroki, nie jest to materiał o polityce imigracyjnej w Chile. Chciałem jedynie podkreślić, że wyraźnie widać, iż mieszkańcy wielu państw regionu chcą żyć w tym kraju. W mediach niejednokrotnie pojawia się określenie chilijski sen. Chile charakteryzują duże nierówności społeczne, większe niż w Polsce i pozostałych krajach Unii Europejskiej. Nierówności społeczne to bardzo obszerny temat, w którego ocenie prawica i lewica bardzo się różni. Po prawej stronie usłyszymy, że to nic złego, bo kiedy społeczeństwo się bogaci, to jedni robią to szybciej, a inni wolniej. Z kolei lewa strona twierdzi, że jest to negatywne zjawisko i należy je niwelować. Faktem jest, że chilijskie społeczeństwo jest rozwarstwione, jednak należy zauważyć, że bardzo podobne nierówności charakteryzują niemal całą Amerykę Łacińską, a Chile jest właściwie jedynym krajem, gdzie wyrosła spora klasa średnia. Warto wspomnieć również o bardzo niewielkim długu publicznym w Chile. dziesięć lat temu spadł on do rekordowego poziomu, zaledwie kilka procent w stosunku do P K B. Dla porównania dług Polski to ponad pięćdziesiąt procent w stosunku do P K B. Chile było krajem właściwie niezadłużonym, co w ostatnich latach uległo zmianie. Dług aktualnie wynosi około dwadzieścia procent P K B. Cały czas jest to jednak wyjątkowo dobry wynik. A co na to wszystko sami zainteresowani, czyli osoby, którym przyszło tutaj żyć? W końcu zwykli obywatele nie analizują P K B albo tego, czy poziom życia poprawiał się u nich szybciej niż w innych państwach. Interesuje ich to, co jest teraz i jaki to ma wpływ na los ich rodzin. Nie musimy daleko szukać, by zrozumieć takie podejście. Polska też rozwinęła się znacznie lepiej niż sąsiadująca z nami Ukraina, jednak w powszechnym odbiorze nikogo to nie interesuje, a porównań dokonuje się głównie do państw o wyższym, a nie niższym poziomie życia. W Chile możemy wyróżnić dwie kwestie, które budzą poważne niepokoje społeczne: emerytury i edukacja wyższa. Emerytura większości Chilijczyków jest znacznie niższa niż obiecywano im, kiedy wchodzili na rynek pracy.
Prywatne fundusze emerytalne obiecywały, że będzie to około siedemdziesiąt procent ostatniej pensji, a efekt jest taki, że większość Chilijczyków ma niskie lub bardzo niskie emerytury. Średnio jest to jedynie trzydzieści pięć procent ostatniej pensji. Główną przyczyną tego stanu rzeczy jest to, że większość obecnych emerytów wpłacało pieniądze do systemu nieregularnie. Częsta praca w szarej strefie, typowe dla Ameryki Południowej, i częsta zmiana pracy, a więc okresowo nie płacili składek. Mniej niż dwadzieścia procent emerytów wpłacało do systemu dłużej niż przez trzydzieści lat. Ponadto fundusze emerytalne wydają spore pieniądze na reklamę i walkę o klienta. Rynek podzielony jest między kilka funduszy, każdy z nich osobno ponosi koszty administracji i obsługi klientów. Jest również coś, co uderzyło we wszystkie fundusze emerytalne na świecie, zarówno te państwowe, jak i te prywatne. Ludzie żyją po prostu coraz dłużej. Kwestia opieki emerytalnej jest przedmiotem bardzo gorącej dyskusji w Chile. W odbiorze społecznym jest to bardzo proste. Miało być siedemdziesiąt procent pensji, a jest znacznie mniej. Bardzo duży procent społeczeństwa domaga się utworzenia państwowego systemu emerytalnego. Druga kwestia, edukacja wyższa. Otóż w Chile de facto nie ma czegoś takiego jak studiowanie za darmo. Oczywiście nie jest też tak, że jeżeli nie ma się gotówki pod ręką, to o studiach można zapomnieć. Jest kilka mechanizmów ułatwiających studiowanie biedniejszej części społeczeństwa. Na przykład kredyt studencki albo stypendium naukowe, które obniża czesne w zależności od osiąganych ocen. Wobec takiego stanu rzeczy młodzi ludzie w Chile domagają się państwowej edukacji wyższej, a za wzór podają kraje Unii Europejskiej. Chilijczycy dostrzegają postęp, do jakiego doszło w ostatnich dziesięcioleciach, dobrze wiedzą, że ich ojczyzna jest najlepszym czy jednym z najlepszych miejsc do życia na kontynencie, jednak chęć reformowania systemu ekonomicznego jest dosyć powszechna. Oczywiście nie jest też tak, że jest to wola całego społeczeństwa, jest ono dosyć podzielone, co najlepiej ilustrują kolejne wybory, gdzie prawica z lewicą toczy stosunkowo wyrównaną rywalizację. Podsumowując, mamy tutaj do czynienia z jedną z najbardziej kapitalistycznych gospodarek na świecie i z niezaprzeczalnym sukcesem gospodarczym. Z drugiej strony mamy również w tym przypadku do czynienia ze społeczeństwem, które chciałoby większej ingerencji państwa, to znaczy przede wszystkim państwowego systemu emerytalnego i państwowej edukacji wyższej. Naprawdę ciekawie spoglądać na to wszystko z Polski, gdzie funkcjonuje państwowy system emerytalny, który delikatnie mówiąc nie cieszy się dobrą opinią i który stanowi największe obciążenie dla polskiego budżetu, a więc dla polskich podatników. W naszym kraju funkcjonuje również publiczna edukacja wyższa, której krytyka opiera się często na tym, że stała się masowa, co obniżyło prestiż tytułów naukowych, przez co nie stanowią one realnej wartości na rynku pracy. Jako że Chile jest krajem demokratycznym, to jak w najbliższych latach będzie wyglądała gospodarka tego kraju, będzie zależało od samych Chilijczyków. A efekty będzie można oceniać oczywiście w długim okresie, w ujęciu dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu lat. Jedno jest pewne, wiele wniosków obie strony, polska i chilijska, mogą wyciągać, obserwując siebie nawzajem. Podobny poziom rozwoju, podobne społeczeństwo, zbliżony czas transformacji, jednak często inne rozwiązania.